Zrób se za słodkie ciocho, czyli nowa nazwa dla e-booka, którego jeszcze nie ma, więc go jeszcze nie szukajcie, bo się zastanawiam, czy dorabiać przepisy, czy wystarczy Wam pięć. Ale takich słodkich, że serio tego jeszcze nie jedliście. Także jak ktoś go kupi i powie, że to ciasto jest za słodkie, że jest ulepem, no to powie prawdę, bo właśnie taki będzie ten e-book. Połączenie słodkiego i słonego. Tak, to tutaj znajdziecie. I jakbyście mogli nazwać taki najwyższy próg słodyczy, jaką kiedykolwiek jedliście, to, to co wtedy czuliście? Bo dla mnie to jest moment, kiedy tą słodkość czuję jakby w skroniach, że wiecie, taki prąd jakby mnie przeszywa. Także bez płaczu, że za słodko, to tak właśnie będzie. No i ten e-book jest tylko dla osób, których poziom słodyczy jeszcze nie ma granicy. A to, co Wam prezentuję, to w ogóle jest bez pieczenia. Na szybko. W sumie to dacie radę zrobić nawet dwie godziny przed przyjściem znajomych. Bardzo polecam.